Sponsorem kanału jest uwodzicielski kropka p l, strona dla facetów, którzy chcą polepszyć swoje relacje z kobietami. Cześć, tu Marek ze strony kto strzeli kropka p l, zapraszam na wtorkowy przegląd typów dnia. Na początek nasz dzisiejszy typ dnia to jest spotkanie w ramach F A Trophy. To są rozgrywki dla drużyn z niższych lig angielskich, piąta liga angielska i niżej. No i spotkanie, jakie tutaj mamy, to pojedynek dwóch drużyn piątoligowych. Salford City podejmuje Maidstone. No i nasza propozycja na to spotkanie to zwycięstwo gospodarzy plus over półtora bramki w meczu po kursie jeden pięćdziesiąt osiem z oferty Fortuny. Wiadomo, że to są rozgrywki pozaligowe, więc rządzą się one troszeczkę innymi prawami, no ale żeby porównać sobie tutaj te dwie drużyny, to sięgniemy do tabeli piątej ligi angielskiej. Jeżeli chodzi o gospodarzy, czyli Salford City, to w tym momencie są oni wiceliderem, zajmują pozycję numer dwa. Na ten moment zgromadzili oni pięćdziesiąt siedem punktów w trzydziestu jeden meczach, stosunek bramek pięćdziesiąt siedem do trzydziestu dwóch, to jest najlepsza ofensywa w lidze. Natomiast jeżeli chodzi o drużynę Maidstone, to w tym momencie zajmują oni przedostatnią lokatę, dwudziestą trzecią na dwadzieścia cztery. W trzydziestu jeden meczach zgromadzili dwadzieścia pięć punktów, stosunek bramek dwadzieścia siedem do pięćdziesięciu trzech. Forma też nie za ciekawa, w trzech ostatnich spotkaniach trzy porażki. No i do tego ekipa Maidstone ma jedną z gorszych defensyw w lidze, tylko cztery drużyny w piątej lidze angielskiej przekroczyły barierę pięćdziesięciu straconych goli. Maidstone jest właśnie jedną z tych czterech drużyn. No i wydaje nam się, że różnica w tabeli pomiędzy tymi dwoma drużynami jest na tyle duża, że gospodarze tutaj bez problemu to spotkanie powinni wygrać. No i dokładamy do tego over półtora bramki w meczu, właśnie z tego względu, że Salford City ma bardzo fajny atak, naj-, najlepsza ofensywa w lidze na ten moment, a Maidstone ma obronę dziurawą jak szwajcarski ser i wydaje nam się, że tutaj gospodarze przebiją się przez nią więcej niż raz. Przeskakujemy sobie do overów na dzisiaj. Dziś zaglądamy sobie na stronę tylko piłka kropka p l. Tam mamy post overy na wtorek, z propozycji na dziś wyszczególniliśmy sobie dwie z nich. No i lecimy sobie po kolei. Propozycja numer jeden to jest spotkanie w ramach Ligi Francuskiej, Ligue jeden, Marsylia podejmuje Bordeaux. Typ jaki tutaj mamy to over półtora bramki w meczu, kurs na takie zdarzenie wynosi jeden czterdzieści jeden. Ogólnie Marsylia nie ma ostatnio zbyt dobrej passy, na sześć ostatnich spotkań mają oni na koncie aż cztery porażki. Natomiast jeżeli sięgniemy sobie głębiej, to w dwunastu ostatnich spotkaniach Marsylia wygrała tylko raz. No ale jeżeli spojrzymy sobie na statystyki goli, to tutaj nie jest już tak źle. W czterech ostatnich meczach trzy razy została pokryta linia dwa i pół gola, czyli linia o gola wyższa niż mamy tutaj. Jeżeli chodzi o drużynę Bordeaux, to jest to drużyna troszeczkę bardziej underowa. W sześciu ostatnich spotkaniach z udziałem drużyny Bordeaux cztery razy padał wynik jeden do zera, no, czyli faktycznie jest tutaj jakieś ryzyko małej ilości goli, no ale wydaje nam się, że kurs na tą linię półtora bramki jest na tyle atrakcyjny, że można sobie tutaj spróbować to pograć. I propozycja numer dwa, tutaj przenosimy się już do Niemiec, a konkretnie do Pucharu Niemiec. Mamy tutaj spotkanie Borussia Dortmund kontra Werder Brema, no i tutaj mamy typ na over dwie i pół bramki i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden pięćdziesiąt dwa.
Przeskakujemy sobie do akumulatora na wtorek. Dziś zaglądamy sobie na stronę Free Super Tips kropka co kropka U K do działu Akumulator Tips. Tam mamy na dzisiaj cztery propozycje, my wyszczególniliśmy trzy z nich, no i lecimy sobie po kolei. Propozycja numer jeden to jest Puchar Niemiec, jedna ósma finału. Mamy tutaj spotkanie drugoligowego Heidenheim z Bayerem Leverkusen, który gra oczywiście w najwyższej klasie rozgrywkowej, czyli w pierwszej Bundeslidze. No i typ, jaki tutaj mamy, to zwycięstwo gości. Goście są tutaj zdecydowanym faworytem i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden czterdzieści sześć. Propozycja numer dwa to jest również mecz pucharowy, jednak w tym przypadku mamy tutaj Puchar Anglii. To jest jedna szesnasta Pucharu Anglii, spotkanie powtórkowe, Wolverhampton podejmuje Shrewsbury. Tutaj w pierwszym spotkaniu padł remis dwa do dwóch, Shrewsbury w tamtym spotkaniu było gospodarzem. Powtórka oczywiście odbywa się już na stadionie Wilków, którzy są tutaj zdecydowanym faworytem. No i typ, jaki tutaj mamy, to zwycięstwo gospodarzy z handicapem zero jeden i kurs na takie zdarzenie wynosi jeden sześćdziesiąt trzy. Ja tylko tutaj przypomnę, że pomiędzy tymi dwoma drużynami są dwie ligi różnicy. Wilki oczywiście grają w Premier League, Shrewsbury natomiast gra na trzecim poziomie rozgrywkowym w Anglii, czyli w League One. No i stąd właśnie gospodarze są tutaj zdecydowanym faworytem. I propozycja numer trzy, tutaj przenosimy się już do czwartej ligi angielskiej, czyli do League Two i mamy tutaj spotkanie Tranmere kontra Northampton. Typ, jaki tutaj mamy, to zwycięstwo gospodarzy, kurs na takie zdarzenie wynosi dwa piętnaście. W tabeli pomiędzy tymi dwoma drużynami nie ma bardzo dużej różnicy, wprawdzie gospodarze zajmują pozycję numer dziesięć, Northampton jest siedemnasty, ale pomiędzy tymi dwoma drużynami jest tylko osiem punktów różnicy, czyli to nie jest jakaś wielka przepaść. No i mi się osobiście wydaje, że zwycięstwo gospodarzy nie jest tutaj takie oczywiste, ja bym tutaj bardziej szedł w zakład bez remisu na gospodarzy. Kurs w takim przypadku wynosi jeden pięćdziesiąt cztery, no ale propozycja ze strony Free Super Tips kropka co kropka U K to jest czysta jedyneczka po kursie dwa piętnaście. No i rzućmy sobie jeszcze okiem na kurs całkowity, a koszt takiego trebelka wynosi pięć dwanaście, a kursy sprawdzaliśmy sobie u bukmachera Fortuna. No dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że taki przegląd jest dla Was pomocny. Ja Was standardowo zapraszam do opisu pod filmem, gdzie znajdziecie linki do wszystkich stron, które prezentowaliśmy w dzisiejszym odcinku, a także linki do naszych mediów społecznościowych. Dzięki za obejrzenie tego materiału, widzimy się już wkrótce, trzymajcie się, cześć!